Get Ready With Me na ostatnią imprezę urodzinową. Dzisiaj jest z psiapsi. Idziemy dzisiaj do takiej, no, znaczy, no nie nowej restauracji, ale dla mnie to jest nowa restauracja, nigdy tam nie byłam. I w środku jest bardzo ciemno. Światła są takie czerwone. I z tego, co widziałam na TikToku, to wszystko musimy podświetlać swoim telefonem. Więc to jest minus, ale mam... Idziemy tam w sumie trochę wcześniej, bo mamy booking na siedemnastą trzydzieści, więc mam nadzieję, że będzie tam w środku jasno. Outfit, biżuterię, wszystko pokażę Wam później, ale teraz czas na... Najpierw nakładam primer na oczy, bo chcę zrobić taki a la cut crease, tylko taki złoty, co jest bardzo odważne, bo ja to robię i ja, ja, nie, ja nie eksperymentuję ze swoim makijażem, więc mam nadzieję, że to wyjdzie ok. Oczy na razie wyglądają tak, trochę crazy, trochę messy, bo ja przez bardzo długi czas już nie robiłam żadnych cut crease'ów, więc trochę zapomniałam, jak to się robi, więc będzie lepiej wyglądało, jak skończę cały makijaż, ok? Podkład tylko na bardzo ważne events, czyli E L F Halo Glow. Ja to bardzo lubię. Ja słyszałam w ogóle, że to jest lepsze niż ten Charlotte Tilbury, więc od razu po prostu sobie to kupiłam. Jest troszeczkę za ciemne, jak na moją skórę, ale jestem tak ciut opalona jeszcze po wakacjach, więc wygląda spoko. Ale jak chcę to w zimie użyć, to dosłownie malutkie kropelki, bo inaczej bym wyglądała okropnie. Ja zawsze robię dwie warstwy korektora, dlatego po prostu, że ja mam wielkie wory pod oczami, żeby je zakryć. Mm, duh. E, I teraz jak czekam, żeby moja druga warstwa troszeczkę wyschła, e, to nałożę sobie bronzer. Bardzo lubię ten bronzer z Charlotte Tilbury, on jest bardzo fajny. Ło! Zły pędzel.
Puder La Mer i muszę patrzeć tak dziwnie, dlatego że nie chcę zamykać oczu, żeby mi korektor się nie skrisował. Bardzo lubię ten, e, ten puder, on jest cioci Jagi i on ma drobinki, e, on ma drobinki brokatu w środku, ale jakoś po kilku uży użyciach on zniknął. Więc dla osób, które chcą brokat, to oczywiście to jest złe, ale dla mnie to jest perfekcyjne, bo nie chcę brokatu. Najlepszy rozświetlacz na całym świecie to jest Anastasia Beverly Hills Amrezy. Naprawdę, ja go uwielbiam i ja zawsze nawalam tyle tego rozświetlacza, że what the hell, wyglądam jak disco ball. Naprawdę, ale ja kocham rozświetlacz. I dzisiaj muszę być ekstra e, rozświetlona, bo to jest mój dzień. Nałożę dzisiaj dwa pudrowe róże, dlatego że ten jest bardzo taki różowy, a ten drugi, który nałożę, będzie bardziej taki jagodowy. Ten jest z It Cosmetics, a ten drugi yy, z Rare Beauty, tylko że nałożyłam, nałożyłabym tego z Rare Beauty, tylko że się boję, bo on ma bardzo mocny pigment i jeszcze z nim nie umiem pracować, więc jak na razie dajemy ten, mój ulubiony. Mój contour palette z Kat Von D Shade Light, bardzo ją lubię, ona jest fajna. Ja zawsze używam, zgadnijcie, który używam. Ten! Ja go zawsze używam tylko na nosie. Teraz, że cały base makeup jest done, to psiknę się tym tonikiem przed makijażem i po makijażu C B trzy. On jest bardzo fajny, kupiłam go w Ziai, uwielbiam go. Teraz czas na kreskę, która albo zniszczy mój makijaż, albo podniesie go do stu procent. E, to jest Belle chyba z Biedronki, nie wiem, wszystko jest zmazane z niej, ale bardzo ją lubię i ona po prostu ma perfekcyjny kolor i ja zawsze używam brązowe krechy zamiast czarnych, dlatego że brązowe są bardziej takie delikatne i kiedy są brązowe, to moje oczy ładniej wyglądają, bo ja mam niebieskie oczy i to po prostu je bardzo ładnie komplementuje. Używam końcówki takiego czegoś do brwi, nawet nie pamiętam, jak to się nazywa. Szczoteczki! Szczoteczki do brwi i po prostu robię... Okej, jest pierwsza. Teraz robimy drugą i znowu musimy się skupić.
Tak wygląda moje biurko i muszę go troszeczkę posprzątać, bo to jest zbyt chaotyczne dla mnie. A tutaj jest jeszcze więcej chaotyczności, bo tak wygląda my makeup drawer. Okropnie. Przedostatni step. Rzęs. To jest moja ulubiona eyelash curler e, z Maca. Ja ją kupiła chyba z dwadzieścia lat temu, ona jest taka stara. Ostatnio mi się zepsuła, ale ją naprawiłam, więc jest ok. Ja ją po prostu uwielbiam. I używam maskarę Telescopic i później rozczesuję ją tą pustą Sky High. Sky High szczerze nigdy nie lubiłam. Jakoś mi nie, nie, nie mój gust. Ja lubię bardziej takie dramatyczne rzęsy. Właśnie sprawdziłam czas i mam mniej niż dwadzieścia minut, żeby wyjść, więc musimy się trochę streszczać. E, inner corner, czyli ostatnia rzecz w moim pięknym makijażu. Czuję, że czegoś zapomniałam, ale to pewnie dopiero później mnie to olśni. I teraz tak, bierzemy rozświetlacz kremowy i robimy pat, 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 pat pod oczami troszeczkę. Tutaj blendujemy. Tutaj trochę na nosek. I to jest mój birthday glam. Otwieramy szarfę, bo nagrywamy też shorta. Mój pokój jest taki brudny, ale się śpieszę, bo ja mam dosłownie trzynaście minut.
Wow. It's my birthday.
To jest mój finished look. Czekajcie, muszę was poprawić. Mam ramoneskę, szarfę It's My Birthday, sukienkę z, Bershki, z Bershki niesymetryczną. Bardzo ona mi się podoba, jest bardzo ładna. I kozaki z River Island. Jestem gotowa. Pięknie wyglądam, jak zawsze. Czuję, że o czymś zapomniałam, o, zapomniałam. Nie wiem o czym, ale pewnie się później okaże. Teraz się śpieszę na pociąg. Jadę z siostrą Pusheen Boya, bo jest młodsza i ja za nią dzisiaj odpowiadam. Jesteśmy już w centrum, jestem dzisiaj babysitterem. E, ktoś właśnie plunął koło mnie, nie wiem, czy to słyszeliście. Outfit zaraz wam nagram za chwileczkę. E, idziemy już, jesteśmy bardzo wcześnie. Wszyscy są spóźnieni. Ale to nie ich wina, to wina autobusów, a my już prawie tam jesteśmy na miejscu, więc będziemy czekać.
Happy birthday, dear Weronika. Happy birthday to you. Woo! <laughs> Yay!